Na pewno okazywanie miłości, okazywanie takiego zainteresowania tobą, twoimi potrzebami, ale w relacji. Więc tutaj nie będziemy rozgraniczać, nie będziemy rozróżniać, że okazując szacunek, ja siebie unieważniam. Jakby może to dobrze by to wybrzmiało, że to nie chodzi o to, żeby do okazywania szacunku ja powinienem siebie unieważnić. No właśnie nie, właśnie dlatego, że siebie szanuję, dlatego, że jesteśmy razem małżeństwem, jesteśmy tą jednością, to okazuję ci szacunek i nie zastanawiam się nad tym. Trochę myślę jak z jazdą samochodem, tak? Jeszcze jak robimy kurs prawa jazdy, to tam niektórzy, na moim kursie było takie, pamiętam, to się nazywało suchy pedalarz, czyli pierwsze zajęcia, gdzie się siedziało w samochodzie, który nie jechał i przy instruktorze musiałem mówić, że teraz wciskam sprzęgło, teraz daję gazu i tak dalej. A potem jak już jeździmy samochodem, to w ogóle się na tym, to jest naturalne. Te odruchy, tak? To prowadzenie pojazdu i myślę, że podobnie w miłości ten szacunek, który jest takim spoiwem, nie zastanawiamy się nad tym tak bardzo, że teraz zrobię coś, żeby okazać szacunek.